Ksiądz Franciszek Longchamps de Bérier. Kto jest podmiotem prawa? A w ogóle skąd bierze się określenie podmiot? Myślimy o godności człowieka, myślimy o naszej konstytucji i o artykule 1, który mówi o tym, że dobro wspólne, że Rzeczpospolita jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli. Myślimy o godności niezbywalnej i godności przyrodzonej. No, zastanawiamy się nad tym, komu ta godność przysługuje, skoro ona nie jest prawem tworzona, ale ona jest przyrodzona. Kto jest podmiotem prawa? Kogo uważamy za człowieka? I to nie w naszych deklaracjach zewnętrznych, ale w tym, jak naprawdę w praktyce do tego podchodzimy i jak to odbieramy i jak to przeżywamy. Tutaj cieszyłby się wielki polski prawnik Leon Petraszycki, który mówił o tym, że prawo jest tym, co ludzie przeżywają jako prawo. Ale sięgam w tej chwili do anegdoty, która jest u Burcharda w książce bardzo znanej, Znaczy Kapitan, kiedy on wspomina ze swoich młodzieńczych lat, jak to opowiadano o profesorze prawa rzymskiego z Wilna, Franciszku Bosowskim, postaci niezwykle ciekawej i także tragicznej, dlatego że on został aresztowany razem z innymi profesorami w Uniwersytecie Jagiellońskim, wywieziony do obozu koncentracyjnego, co prawda zwolniony, ale wkrótce, bo w 1940 roku zmarł. Ale kiedy egzaminował studentów, egzaminował ich w Wilnie, mówił: proszę wyobrazić sobie, że wchodzi pani, wchodzi pan na najwyższą wieżę wileńską, na wieżę kościoła świętego Jana, to co pani widzi? No i ludzie widzieli różne rzeczy, widzieli konie, widzieli furmanki, niektórzy widzieli nawet drzewa, widzieli inne domy, ale co pan jako prawnik tam widzi? W końcu dopytywali się profesora, o co chodziło, i okazało się, że odpowiedź jest bardzo prosta. Widzimy podmioty i przedmioty stosunków prawnych. Chodzi o relacje. Kto to jest podmiot prawa? Używamy tego określenia bardzo często, ale tak naprawdę to określenie jest określeniem stosunkowo nowym. Sformułował je Gottfried Wilhelm Leibniz. To jest filozof, który żyje na przełomie wieku XVII i XVIII. Myślę, że jeszcze w połowie XX wieku był to jeden z najbardziej popularnych filozofów. On właśnie sformułował, użył łacińskiego określenia objectum iuris, przedmiot prawa, i subjectum iuris, czyli podmiot prawa. Ale to nie on wymyślił podmiotowość prawną, bo o podmiotowości prawnej możemy mówić już od rzymskich czasów, chociaż tego określenia podmiot prawa akurat w Rzymie nie używamy, ale wiemy, kto ma podmiotowość prawną, a więc kto może być podmiotem praw i obowiązków. Wiemy, kto może dokonywać, zmieniać swoją sytuację prawną. Wtedy mówimy o zdolności do czynności prawnych. Mówimy o tym, że ktoś jest podmiotem praw majątkowych, tak na przykład tylko ojciec rodziny był podmiotem praw majątkowych i był właścicielem wszystkiego, a reszta członków rodziny, ci, którzy byli pod jego władzą ojcowską, no cóż, korzystali z tego wszystkiego, co do niego należało. Przede wszystkim korzystali z jego troski, opieki, spełniania tego officium pietatis, obowiązku troski o innych, no ale potem czekali, to znaczy może nie czekali na jego śmierć, ale otrzymywali majątek wtedy, kiedy przychodziło do spadkobrania. My natomiast bardzo ciekawie możemy zastanowić się przez chwilę, myśląc o podmiotowości, a skoro chcemy być teraz troszkę pomiędzy Jerozolimą a Rzymem, bo okazuje się, że na Rzymie jednak wszystko się nie rozpoczęło, choć nasza tradycja prawna, europejska tradycja prawna, nasze myślenie o podmiotowości prawnej czerpie z Rzymu, to zacznijmy może tak trochę prowokacyjnie od komara i od wielbłąda. A dlaczego chcemy zacząć od komara i od wielbłąda? Dlatego, że bardzo dobrze znamy powiedzenie, które oddaje doświadczenie bycia z prawem, życia prawem na co dzień i to doświadczenie, które jest znacznie starsze niż doświadczenie prawa rzymskiego, bo ile Rzym rozpoczyna nam się gdzieś w VIII wieku przed Chrystusem, a taki pierwszy poważny pomnik prawa rzymskiego to jest połowa wieku V, 451-450, ustawa 12 tablic, no to życie intelektualne Jerozolimy kwitnęło już w X wieku przed Chrystusem, w IX wieku przed Chrystusem, wokół tego, jak interpretować prawo, dlatego że wypełnienie prawa było wyrazem przynależności do przymierza, wyrazem oddania Bogu i oddawaniem czci Bogu także. W związku z tym przepisy prawne, rozwiązania, normy, które decydowały o tym nie tylko jak należy się do siebie odnosić, ale także jak należy się ubierać, co należy jeść, jak należy gotować, co można zakładać na siebie. I w związku z tym interpretacja, która jest interpretacją dość powszechną, która dotyczy każdego człowieka i każdy człowiek miał poczucie, żyjąc w tym społeczeństwie, miał poczucie tego, że interpretacji dokonywać trzeba. I w pewnym momencie Jezus Chrystus ostrzega, przewodnicy ślepi, przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. To jest doświadczenie bardzo ciekawe. Czytamy to w Ewangelii Świętego Mateusza, bo w Ewangelii Świętego Mateusza rozdział 23 jest bardzo interesująco skonstruowany W ujęciu siedmiu biada. Biada wam, po grecku łaj hipokrytaj, biada wam uczeni w prawie i faryzeusze, hipokryci. Właśnie biada wam ze względu na waszą złą, rabulistyczną interpretację, na wasze zachowanie, które przewraca prawo, nie spełnia prawo wtedy swojej funkcji, ale jest na służbie jakichś drobnych, prywatnych interesów. I to będzie dotyczyło także postrzegania człowieka. No więc przecedzacie komara, połykacie wielbłąda. Prawdopodobnie przecedzano komary, przecedzano dlatego, że w napoju, żeby nie był napój zanieczyszczony, trzeba było się pozbyć także insektów, jeżeli one by wpadły na przykład do słodkiego napoju. No ale połykanie wielbłąda jest tutaj bardzo dziwne. Oczywiście dla prawnika to jest zrozumiałe. W dawnej, nawet marksistowskiej interpretacji, myślę o marksistowskim prawoznawstwie, było zupełnie oczywiste. Jeżeli będziemy źle interpretować, jeżeli będziemy tworzyli złe prawo, to ludzie wyjdą na ulicę. I nie tylko, że wyjdą na ulicę, żeby manifestować, ale wyjdą na ulicę także po to, żeby obalić porządek. A więc rewolucja postrzegana jako integralna część prawoznawstwa. Jeśli tak, no to właśnie do rewolucji pewne rzeczy się bardzo klarownie interpretuje, oddziela, bo przecież interpretacja to jest praca prawnika, a dokonywanie bardzo takich subtelnych rozróżnień służy takiej interpretacji. To jest coś, co prawnikom się także zarzuca, dlaczego prawników się także nie lubi. No właśnie, i czasami po prostu cedzi się z uporem godnym lepszej sprawy komara, poszukując go długo, dochodzi do jakiejś zmiany i nagle łykamy nawet wielbłąda i jest zmiana, zupełnie inna sytuacja i zachowujemy się, nawet nie musi być rewolucji. Dochodzi może czasami do rewolucyjnych zmian albo do po prostu obrotów o 180 stopni i wtedy interpretacja płynie w zupełnie inną stronę i tam już się niczego nie cedzi, bo na razie trzeba tego wielbłąda strawić. Połykanie wielbłąda bywa niebezpieczne. Oczywiście tutaj w tym powiedzeniu przewodnicy ślepi, biada wam, bo przecedzacie komara, połykacie wielbłąda, ten komar jest, no, pochodzi to z doświadczenia dnia codziennego. Wielbłąd to trochę dziwne porównanie i chyba jedynym wyjaśnieniem jest sięgnięcie do języka aramejskiego, bo tylko tam jest gra słów. Bo komar po aramejsku to kamla, a wielbłąd po aramejsku to gamla. W związku z tym przecedzacie kamla, a połykacie gamla. Zestawienie jest dość istotne, <laughs> dlatego że komar jest maleńki i o maleńkie rzeczy dbamy i o szczegóły dbamy, no a gdy przychodzi do bardzo poważnych kwestii, to nagle potrafimy je pominąć.
Jeżeli więc mowa o prawnikach i sięgniemy do tego 23 rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza, która zawiera 7 biada, wiadomo, że jest to pewien układ konstrukcyjny, redakcyjny, dlatego że 7 jest liczbą boską, to popatrzymy, że jest ten 23 rozdział jest jakby drugim ogniskiem tej elipsy, gdzie pierwszym ogniskiem jest to, co nazywamy kazaniem na górze, a więc 5, 6 i 7 rozdział, kiedy tłumaczone są, zaczyna się to od błogosławieństw 8, a potem od tłumaczenia. Słyszeliście, że powiedziano nie zabijaj, a ja wam powiadam, ktokolwiek gniewa się na brata, już dopuszcza się w sercu zabójstwa. No właśnie, ale kto jest bratem? I otóż okazuje się, że w Ewangelii Świętego Łukasza mamy bardzo ciekawą historię, bo przychodzi, a Łukasz nie mówi tam o hipokrycie, nie mówi tam o uczonym w prawie. Łukasz mówi, że przychodzi prawnik, przychodzi nomikos, po grecku nomikos, po prostu prawnik. Przychodzi i prawnik zadaje pytanie: nauczycielu, jakie jest największe przykazanie? I odpowiedź jest dość oczywista. Największe przykazanie jest Szema Izrael, słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest jedynym. Będziesz miłował Pana Boga całym sercem, całą duszą, całym umysłem. A drugie jest takie, miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Odpowiedź oczywista. Więc dlaczego zadawał pytanie? I jakby trochę, żeby się usprawiedliwić, zadaje inne pytanie. A kto jest moim bliźnim? I mówiąc zupełnie między nami, to jest jedno z najważniejszych pytań, jakie w ogóle można postawić. Kto jest moim bliźnim? A więc kto jest podmiotem? I na to pada odpowiedź w postaci przypowieści, którą wszyscy świetnie znamy. O tym, że pewien człowiek schodził z Jerozolimy, wiadomo, Jerozolima jest wysoko, schodzi niżej do Jerycha, jedno z najstarszych, może najstarsze miasto świata, nie wiem, 8 tysięcy lat, 9 tysięcy lat temu powstałe, schodzi do Jerycha, tam zostaje napadnięty, pokrwawiony, leży. Przechodzi kapłan, spieszy się na służbę, musi iść na służbę, nie może dotykać się pokrwawionego, nie może mu pomóc. Ma nadzieję, że ktoś inny się zatroszczy, skoro Bóg jest na niebie, to zatroszczy się też o tego człowieka pobitego. Przychodzi Lewita, który też idzie na służbę do świątyni i takie samo ma podejście jak poprzedni. A potem przychodzi człowiek, który właściwie nie istnieje dla nich. Samarytanin. Człowiek, którego nie poznają, nie zauważają, nie uważają za podmiot, nie uważają za swojego bliźniego. On przechodzi i zajmuje się tym człowiekiem. Mówimy o miłosiernym Samarytaninie i odpowiedź, czy zrozumiałeś odpowiedź, zrozumiałeś tę przypowieść, odpowiedź tego człowieka, zrozumiałem. Bliźnim jest ten, kto okazał mu miłosierdzie. Idź i ty czyń podobnie. A więc Samarytanin jest bliźnim, okazuje się, chociaż nie był traktowany jako podmiot. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego, miłuj tego, kto jest bliźnim. Jest pytanie, kto jest bliźnim. Czy Samarytanin jest? Czy według prawa tego jest? A może powinien być? I ku temu się zwracamy, pozostając cały czas z tym bardzo, bardzo ważnym pytaniem, kto jest moim bliźnim.
Ale ktoś powie, to jest bardzo religijna narracja, to jest narracja biblijna, to jest narracja wiary. Oczywiście, że ta tradycja judeo-chrześcijańska jest obecna w naszym świecie, ale czy naprawdę musimy mówić o bliźnim, to brzmi trochę kościelnie. Jeśli nie chcemy słowa bliźni, to może powiemy brat. Brat to ktoś, kogo znamy z naszej rodziny. Relacje braterskie mogą być bardzo różne. Jak traktować brata, ale o braterstwie się także mówi. Więc żeby nie było kontekstu religijnego, weźmy kontekst, który nie jest religijny, bo chodzi o hasło, które ma i rewolucja francuska, i później Republika Francuska. Liberté, égalité, fraternité. Wolność, równość, braterstwo. Sięgam do tego, dlatego że artykuł 2 Konstytucji francuskiej mówi o tym, że Francja, la France est une république indivisible, laïque, démocratique et sociale. Zwracam uwagę w szczególności na to nie tylko, że jest niepodzielna, że nie tylko, że jest demokratyczna i że jest społeczną republiką, ale jest republiką laicką. Niepodzielna, laicka i bardziej nawet laicka niż demokratyczna, bo ten przymiotnik laicki pojawia się jeszcze przed demokratyczny. A więc to jest bardzo ważne dla tożsamości republikańskiej, dla całej ideologii republikańskiej, że trzeba być laickim. Principe de laïcité, zasada laickości, a więc nie ma tam żadnego kontekstu religijnego, ale hasło republiki, jak u nas wisi orzeł w koronie w urzędach państwowych, tak w urzędach państwowych czy przy wejściu do urzędów państwowych francuskich jest napisane zawsze liberté, égalité, fraternité. Pamiętam, jak przejeżdżaliśmy koło szpitala położniczego, tato zwracał uwagę na to, że jest jeszcze dołożone do tego maternité, czyli macierzyństwo, ale oczywiście ze względu na ten szpital. Liberté i égalité. One są bardzo ważne, ale zauważmy, że wolność i równość pozostają z sobą w konflikcie. Jeżeli jest więcej wolności, to jest mniej równości. Jeżeli jest więcej równości, to będzie mniej wolności. I jak to pogodzić? Jak sobie z tym poradzić? I tu jest odpowiedź tego hasła, bo nie tylko liberté, égalité, nie tylko wolność, równość, ale i braterstwo, ale także fraternité. No właśnie, czyli rozumieć braterstwo, że trzeba być sobie bratem. Rewolucja francuska, jej doświadczenie, Republika Francuska mówi, że braterstwo jest bardzo ważne. Jeden z rewolucjonistów mówił, lepiej, żebyś był mi bratem, bo jak nie, będę musiał ci obciąć głowę. No, gilotyna była w użyciu w związku z rewolucją francuską, ale chyba nie o takie braterstwo chodzi. A więc braterstwo. Na czym polega w związku z tym braterstwo w tym zupełnie świeckim, można powiedzieć laickim rozumieniu? I stajemy wobec pytania, kogo uważamy właśnie za podmiot prawa. Kto jest moim bliźnim? Kto jest moim bratem? Na czym polega braterstwo? To jest istotne pytanie, które możemy rozwinąć. Braterstwo wobec kogo? Braterstwo wobec kogo? Kto jest bliźnim? Czy każdy człowiek jest bliźnim, czy tylko niektórzy? A kto jest człowiekiem?
To jest pytanie, czy niewolnik jest człowiekiem? Czy cudzoziemiec jest człowiekiem? Czy poganin jest człowiekiem? Czy Samarytanin jest człowiekiem? Imigrant jest też człowiekiem w praktyce życia? Embrion w praktyce, w postanowieniach prawnych jest człowiekiem. Każdy z nas był embrionem. Kogo za człowieka uważamy w pragmatyce życia społecznego? To jest zasadnicze wyzwanie także wyzwanie intelektualne. A więc stajemy wobec dwóch standardów. Standardu subiektywnego, miłuj bliźniego swego jak siebie samego, i standardu obiektywnego, który przed nami.